Witajcie w drugim sezonie serii Gorący Ziemniak. Serii, w której wraz z ekipą Agregat TV i ewentualnie gośćmi zmuszamy się do robienia filmów, których nam się nie chce robić. Ani trochę. Tematem tego sezonu jest gra, która jest kultowa, ale mi ani trochę nie odpowiada. Oczywistym jest, że wiemy, kto bierze udział w tej serii i nabór do tego jest w pewien sposób zamknięty, więc bez sensu bawić się w jakieś eliminacje, dlatego wspólnie uznaliśmy, że kolejność zostanie ustalona poprzez losowanie. Więc losujmy. A kolejność jest taka. Pierwszy jest Vejin, drugi Dzyzys, trzeci Sulik, czwarty Specjal, piąty Borg i na końcu Elektroskansen. Mnie przypadł, a właściwie sam sobie wybrałem Mortal Kombat. Trochę całą serię, ale głównie pierwszą część, bo to przez nią mam zdefiniowany pogląd na tę serię, na ten gatunek i tak dalej, i tak dalej. Z racji, że będzie mieć to z 13 wyświetleń, z czego 3 czwarte to kolaboranci Gorącego Ziemniaka, pozwolę sobie na dość luźne podejście do tematu.
Chciałbym zaznaczyć, w razie gdyby ktoś miał jakieś wątpliwości, że nie znam się na bijatykach. To, że kiedyś w coś grałem, nie znaczy, że jestem znawcą tematu. Warto też uświadomić was, że jestem totalną lamą w bijatyki, chociaż raz na ruski rok lubię sobie odpalić jakiegoś Tekkena, Guilty Gear, Shadow Fightera czy inne tego typu, to absolutnie nie jestem dobry w żadne z nich.
Wiem, że nie mówię niczego, czego ktoś mógłby nie wiedzieć, ale chyba wypada. Mortal Kombat to seria bijatyk stworzona pierwotnie na automaty arcade przez firmę Midway.
I to chyba wystarczy.
Na szybko o fabule. Od 500 lat jakiś kosmiczny czteroręki wojownik jest mistrzem turnieju Shaolin. Warto zaznaczyć, że to pół człowiek, pół smok, ale nie ma skrzydeł, nie zionie ogniem, chyba że liczyć to coś, co leci z pięści i nie z pyska. Zapewne nie składa jaj, za to ma cztery ręce, czego nie słyszałem nigdy o żadnym smoku w żadnej opowieści ze smokami.
W ogóle zastanawiam się, skąd się biorą pół ludzie, pół...
No mniejsza. No i ten czteroręki jest niepokonany już od pół milenium. Oczywiście jego sukces jest częścią planu jakiegoś innego dzikusa, który dzięki temu niby będzie mógł obrócić równowagę w chaos i pomóc pozaświatowi podbić wymiar ziemski. Nie wiem, w czym mu może pomóc fakt, że co roku z dwuręcznymi fujarami puchar przyznawany jest jakiemuś półsmokowi, który nawet w połowie nie wygląda jak smok.
Oczywiście złu należy przeszkodzić, dlatego banda poubieranych jak Maryla Rodowicz na karnawał w Rio dzikusów z ziemskiego wymiaru postanowiło wziąć udział w turnieju, żeby powstrzymać chaos, pokonać pół smoka, pół człowieka i jakiegoś innego oszołoma, który stoi za nim. Ja osobiście zawsze miałem gdzieś tych ziemskich uczestników turnieju, bo nie umieją zamrażać, nie mają czaszek zamiast głowy, nie władają piorunami. Dlatego wymieniałem tych głównie interesujących.
Sub-Zero. Umie zamrażać. Był tak lubianą postacią, że mimo zawiłości fabularnych, twórcy robili wszystko, żeby mógł się pojawić w każdej możliwej części MK. Raz jako młodszy brat, potem jako nieumarły młodszy brat, potem jako cyborg, miał jeszcze przyjaciela Smoke'a, był też Reptile.
Właśnie, mnożenie postaci poprzez ich kolorowanie. Oto śmiertelny wróg Sub-Zero z pierwszego MK.
Scorpion. Żółta odmiana Sub-Zero. Twórcom pewnie brakowało jednej postaci, więc po prostu przemalowali Sub-Zero i tak powstał Scorpion. Nie wiem, jaki był motyw, by ów żółty Sub-Zero był nieumarły. Jaki z niego nieumarły, jak bez problemu można go zabić w walce? Z samych tego typu akcji z przemalowywaniem postaci twórcy mieli jeszcze kilka w kolejnych częściach serii, ale został jeszcze jeden. Niegdyś mój ulubiony, Raiden. Pogromca komarów, bóg lampek na owady. Reszta to jakieś popierdółki.
Sam byłeś popierdółka! Chciałbym uwypuklić to, co jest najbardziej charakterystyczne dla tego tytułu i to, co mniej lub bardziej odpycha od całej serii. Chyba przede wszystkim to, co wzbudziło sporo kontrowersji, a co za tym idzie przyniosło MK-owi sporo popularności, czyli brutalność. Dużo brutalności. Przyznam, że nie wspomniałbym o tym, gdybym grę poznał teraz, ale w czasach, kiedy zetknąłem się z tym tytułem, bardzo mocno mnie to odepchnęło. Wiem, dziwak ze mnie, bo najprawdopodobniej większość ludzi, którzy poznali ten tytuł, zachowywali się mniej więcej tak.
Nie miałbym nic do tego, że w grze wyrywa się kręgosłupy, pali się żywcem czy nadziewa na kolce. Ale to ewidentnie kończy żywot postaci. Co za tym idzie, gra powinna mieć tyle zakończeń, ile jest postaci. W końcu, kiedy grasz jednym wojownikiem, wszyscy pozostali w tej linii fabularnej giną. Ile gra ma zakończeń? Jedno.
A przynajmniej tylko jedno uwzględnia sequel gry.
Historia Mortal Kombat jest wręcz banalna i każdy, myślę, że ją rozumie, ale dla tych, którzy nie rozumieją ją, jak najbardziej spróbuję przybliżyć. Mamy turniej, który jest turniejem walki ludzkiego wszechświata razem ze wszechświatami innymi, a jego celem jest przejęcie władzy nad innymi wszechświatami przez Shao Kahna. Shao Kahn, aby przejąć władzę nad wszystkimi światami, musi po prostu wygrać 10 turniejów pod rząd. Aby było ciekawiej, w grze możemy oczywiście się wcielić we wszystkie 7 postaci i tym samym ujrzeć różne inne zakończenia, natomiast nie wszystkie są kanoniczne, nie wszystkie przeciągają fabułę do następnej części. I tak na przykład bardzo kanonicznym zakończeniem jest oczywiście zakończenie Liu Kanga, ponieważ to jest gra o nim, czy też zakończenie Skorpiona, który zabija Sub-Zero w zemście za to, że Sub-Zero zabił go kiedyś wcześniej. I w ten sposób Bi-Han, który krył się pod niebieską maską, zostaje przeniesiony do zaświatów, w których po wielu latach zostaje wskrzeszony i w ten sposób powstaje Noob Saibot.
Już wcześniej o tym wspomniałem, ale przypomnę. Co kolejną część, znam umiarkowanie pierwsze trzy części, nie wiem jak to jest dalej, wymyślane były kolejne postaci i nie byłoby w tym nic budzącego wątpliwości, gdyby nie dość mocno trącące kiczem pomysły fabularne.
Przykłady? Ten Shang Tsung, który ściągnie chaos na wymiar ziemski, kiedy półsmok, który nie wygląda jak smok, wygra turniej 10 razy pod rząd i w ogóle w innym wymiarze niż ziemski wymiar. To tylko pierwsza część, nie wymieniam fabuły każdej z postaci, a każda ma mocno na siłę fabułę.
Trudno mi określić, jak niski jest to poziom fabuły. Nawet najdurniejsze anime ma lepszą fabułę niż MK.
Rycerze pojawiają się zawsze wtedy, gdy siły zła usiłują zapanować nad światem.
Pierwszy tytuł, wydany w 1992 roku, został prędko, bo w tym samym jeszcze roku, przeportowany przez firmę Acclaim na Sega Mega Drive, Genesis, a niewiele później, bo już w 1993 roku na PC-ty Game Boya, Sega Master System, Sega Game Gear, SNESa i Amigę.
Głównie skupię się tutaj na wydaniu na Amigę, z dość chyba oczywistych względów, ale zanim dojdziemy do Amigi, to zahaczymy jeszcze o inne platformy.
Mega Drive'owy port wypadł moim zdaniem całkiem dobrze. Poza moją ogólną niechęcią do tytułu, do jakości konwersji przyczepić się nie mogę. No, może z perspektywy czasu wydaje się, że płynność rozgrywki zostawia wiele do życzenia, ale to chyba tylko dlatego, że obecnie rozpieszczani jesteśmy 120 FPS-ami. Problem z płynnością dotyczy tutaj prawie każdej wersji, ale to wcale nie oznacza, że wówczas musiał stanowić dużą przeszkodę w graniu. Tak naprawdę można się do tego szybko przyzwyczaić. SNES. Mega dziwną decyzją Nintendo, bo to chyba przez nich, było zlikwidowanie krwi w grze, która to wówczas była chyba najbardziej pożądanym elementem tego tytułu. Na dobrą sprawę, poza tym dość istotnym, brakującym featurem, SNESowska wersja wygląda na najlepiej dopracowaną i przede wszystkim płynną, w przeciwieństwie do pozostałych portów. Portu PC-owego tak naprawdę nie znałem do momentu tworzenia tego materiału, ponoć mocno dobrze odwzorowuje wersję arcade. Sami ocencie.
Game Boy. Nie wiem, co komu przyszło do głowy, żeby tę grę nazwać tym samym tytułem i nazwać ją portem. To przecież wygląda jak gra napisana od zera, a nie przekonwertowana. I nie chodzi nawet o jakość oddania pierwowzoru. To po prostu niemożliwe, żeby ta gra była czymś więcej niż grą nawiązującą do arcade'owej wersji. Nawet miejsca na wszystkie postaci z pierwowzoru zabrakło. Brak krwi nie stanowi problemu, bo i tak nie byłaby czerwona. Jednak dynamika rozgrywki wygląda chyba nawet gorzej niż nieoficjalny port MK na Famicoma. Wersje Sega Master System i Game Gear wyglądają, jakby były dokładnie tą samą grą. Z tą różnicą, że wersja na kieszonsolkę Segi ma zmniejszoną rozdzielczość. Obie te wersje, stacjonarna i przenośna, są podobnie ograniczone co wersja na Game Boya, lecz wydają mi się i tak mocno wypasione jak na 8-bitowe porty. I choć nie znam zbyt wielu tytułów na te platformy, to myślę, że lepiej już MK nie mogło na nich wyglądać. Czas na wersję amigową.
Wersja amigowa podobno jest bazowana na wersji z Mega Drive'a, co brzmi dość logicznie, biorąc pod uwagę, że port na Mega Drive'a wyszedł najwcześniej ze wszystkich portów, a sama Amiga operuje na tym samym procesorze co Mega Drive. Do portu Mortala na Amigę przyczepiam się najbardziej z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to platforma, na której w ogóle grałem w Mortala, pomijając emulatory lata później, a po drugie jest to wersja, która chyba ma najwięcej elementów godnych wyśmiania.
Wspomnę dość pobieżnie o jednej rzeczy. Mówi się, że Mortal wymaga 1,5 MB RAMu albo dwie stacje dyskietek. Z tego, co się naszukałem, wynika, że oryginalny Mortal, wersja dwudyskietkowa, działał na Amidze z 1 MB RAMu. Dwie stacje były jedynie opcjonalne. Do tego nie dostrzegłem, żeby na Amidze 512 chip plus 512 slow wystąpiły jakieś braki w udźwiękowieniu. Natomiast piracenie Mortala musiało się skończyć na trzech dyskietkach, gdyż ponoć oryginał nagrywany był w sposób dość trudny albo niemożliwy do skopiowania 1 do 1. Jakieś dodatkowe ścieżki czy coś. Znalazłem same poszlaki na ten temat, więc nie wrzucam tutaj nic jako pewnik.
Oczywiście wersja WHD Load na Amidze 600 z Furią 020 daje radę jak na wersję amigową, ale nieco masochistycznie cofnę się do Amigi 500 z pół megabajtem chipu i pół megabajtem slow RAMu. Co do wachlowania dyskietkami, dwie stacje na Amidze dla mnie to nie jest żaden problem, ale nie oszukujmy się, głównie burżuje w latach 90. dysponowali takim sprzętem.
Do przekładania dyskietek tutaj raczej trzeba się przyzwyczaić. Występuje od samego początku. Pierwsza zmiana, zestaw logotypów, Virgin, wzmianka o kodeksie, logo Probe, Midway Presents, ekran startowy, po wciśnięciu Fire 3 zmiany dyskietki, wybór postaci 2 zmiany dyskietki, animacja kolejki przeciwników 2 zmiany dyskietki, pierwsza walka. Co kolejną walkę dyskietki zmienia się średnio 2 razy.
To też nie wszystko. Czas wczytywania walki jest porównywalny z wczytywaniem gier na Commodore 64. Brakuje tylko tych pasków z turbo. Dobrze, że chociaż się nie wczytuje po godzinie z błędami. A nie, czekaj.
Niestety musiałem wrócić do Amigi 600. Dyskietki nie dawały rady. Najprawdopodobniej zdobyłem złą wersję, a nie miałem akurat dostępu do Goteka.
Uznałem, że spróbuję przejść jak najdalej jedną postacią. Padło na Skorpiona. To, co jest chyba dla graczy amigowych prawdziwym plaskaczem na pysk, to kombosy. Joysticki amigowe najczęściej mimo 40 przycisków miały tylko jeden fire. Kombosy wyglądają mniej więcej tak w przypadku harpuna Skorpiona. Na Amidze lewo, lewo, fire. Na Mega Drive lewo, lewo, low punch.
Chwila, chwila, zaraz. Czyżby na Amidze kombosy były łatwiejsze? Nie musimy patrzeć, który punch czy który kick wciskamy. Po prostu wciskamy fire. Więc siłą rzeczy wydają się prostsze.
Niemniej jednak odnoszę wrażenie, być może mylne, że trzeba nieźle się namachać i utrzymać odpowiedni odstęp między kolejnymi ruchami, żeby kombos został zaliczony przez grę. Często nie wychodziło mi fatality, bo zbyt szybko próbowałem go zrobić.
Tutaj być może zranię użytkowników Amig, ale tak naprawdę ranię tym samym też moje dziecięce wspomnienia. Amiga, mimo tego jak jest zachwalana przez jej użytkowników, w porównaniu z innymi 16-bitowymi oczywiście portami wygląda najsłabiej. To oczywiście mogło wynikać z optymalizacji kodu, nie jestem tutaj ekspertem, ale wydaje mi się, że to chodziło o to, że Amiga już nie dawała po prostu rady. W końcu to wtedy była sześcioletnia konstrukcja. Deweloperzy musieli mieć powody do tego, żeby tę wersję akurat uszczuplić. Oczywistością jest mniejsza ilość kolorów na ekranie. Amiga nie była w stanie ich wyświetlić tyle, co inne porty 16-bitowe. Ale to nie wszystko. Usunięto kilka innych szczegółów, które być może zostały usunięte głównie po to, żeby skrócić czasy ładowania. Między innymi w The Pit na dole, tam gdzie są kolce, nie ma ani krwi, ani głów chyba deweloperów, które tam były wklejone w wersji arcade i też chyba w innych wersjach. W The Courtyard mnisi nie poruszają się, nie ruszają głowami, tak jak w innych wersjach. I to wciąż nie wszystko. Mimo tego, że Amiga technicznie miała taką możliwość, to nie ma tutaj efektu paralaksy. Plansze są wykonane z jednolitego obrazu.
Innym ciekawym szczegółem jest to, że Skorpion ma te same animacje co Sub-Zero, tylko zmienione kolory. Okazuje się, że w wersji arcade, chociaż ten sam aktor grał obie postaci, to przyjmował różne pozy. Jednak w amigowej wersji kolejna oszczędność sprawiła, że obie te postaci mają tę samą pozę.
Co prawda wydaje mi się, że podniosłem sobie trochę zbyt wysoko poprzeczkę, ponieważ jestem w stanie zrozumieć ludzi, którzy lubią tą serię i jestem w stanie zrozumieć ich powody, dla których ją lubią. Moja niechęć do serii wynika najprawdopodobniej z tego, że bardzo złe pierwsze wrażenie wywołał na mnie port amigowy. I serdecznie współczuję ludziom, którzy Mortala znają tylko i wyłącznie od strony Amigi, ponieważ najprawdopodobniej poza dźwiękami ominęło ich naprawdę wiele. Gdyby się okazało, że ktoś z Was uwielbia Mortala na Amigę, piszcie śmiało w komentarzach. Pozostaje mi tylko zaprosić Was do obejrzenia następnego odcinka Gorącego Ziemniaka, w którym to już Dzyzys będzie prezentował grę, która jest kultowa, ale nie dla niego. Zapraszam i na razie. Cześć.